Tak wygląda rozebrany Grand Scenic jeden dziewięć, dwa tysiące dziesiąty rok, żeby wymienić kompresor klimatyzacji, żeby w ogóle zrobić dojście, tak? Jak widzimy tutaj to wszystko trzeba porozbierać, od dołu trzeba porozbierać, zdjąć chłodnicę, wtedy mamy przez te dziurki tutaj dojście do tych śrub i wtedy go tutaj dołem można wyjąć. Wtedy tutaj oczywiście łapy też muszą być odkręcone, żeby silnik lekko cofnąć do tyłu, bo tu by też nie wyszedł, nie? I wtedy tutaj przez te otwory tam mamy dojście tu o, do węży, żeby węży kostkę odpiąć. Tak to wygląda. A, matko kochana. Masakra z rozbierania. A tylko nadmienię, że te śruby wszystkie są tak pordzewiałe, że ledwo się poodkręcały. Tak, te główne. A kilka to w ogóle się obraca dookoła i nie idzie odkręcić, nie? I trzeba było dookoła, dookoła. No cóż, dobra. Tak to wygląda. To by było na tyle, jeśli chodzi o wymianę kompresora w trójce.